Grzegorz, dzisiaj stoimy przed takim problemem społecznym,
Rozumiem.
gdzie wielu osobom taka bezdomność zagraża, ponieważ no, warunki ekonomiczne w naszym kraju są jakie są. Co mógłbyś im powiedzieć? Jakie dobre rady mógłbyś im udzielić?
No przede wszystkim podstawa to jest walka z nałogami. Jakiegokolwiek e, nałogi, wiadomo, czy alkohol, czy narkomania. Bo to jest podstawa, pierwsza podstawa, których, e, podstawa człowieka, która stacza go na, dół, na, na dno, żeby po prostu stać się osobą bezdomną. Bo wiadomo, człowiek nie ma, e, pije alkohol, nadużywa go często, prędzej czy później zostanie wyrzucony z pracy za, wiadomo, za spożywanie tego alkoholu, czy lub w czasie pracy, albo będąc w czasie pracy, lub wiadomo, i po prostu, no wiadomo, co się wiąże z bezdomnością, że yy, chodzi o, o, o pieniążki, co nie? Wiadomo, jak człowiek nie ma pieniędzy, no to nie ma za co zapłacić, opłacić mieszkania, czy wynajem, który, a lub człowiek, który wynajmował mieszkania, już nie mówiąc o jakimś tam jedzeniu, bo yy, ja bym teraz wszystko dał, wolałbym chodzić tydzień głodny, a mieć warunki, jak yy, chodzić najedzony, a nie mieć warunków, jeśli chodzi o mnie, nie?
Mhm.
A jeśli chodzi o osoby, co jakie przy ten, to Opole jest dobrym miastem dla osób bezdomnych. Gdzie mogą szukać, to wiadomo, w pomo pom pomoc społeczna, czyli M O P S tak zwany, nie? Miejski Ośrodek Pomocy z, z, ro, znaczy dla osób bezdomnych.
Tak.
Jest tu w Opolu dla Małopolskiej. No i przede wszystkim, no wiadomo, no, pierwsza podstawa to jest praca, nie? Bo człowiek bez pracy, bez pieniędzy, a jak człowiek, który nie pracuje, nie ma pieniędzy, co nie? No i żeby nie, żeby nie wylądować w tym samym miejscu, co ja i, i nie chciałbym, żeby ludzie wylądowali, żeby... Bo jest coraz więcej osób bezdomnych, których, których nie znam, których spotykam, których nawet nie znam i ten widziałem raz i później ich w ogóle już nie widzę, bo z różnych miast i na przykład chodzi o Opole. No i chodzi o to, że wiadomo, no, człowiek bezdomny ko kojarzy się z brudasem, a naprawdę nie jeden człowiek, nie jeden bezdomny jest czyściejszy od tego, który, który ma dom. Bo który ma dom, który pracuje, tak.
Który ma dom, który pracuje, tak.
Bo pierwsze to wiadomo, chodzi o, wiadomo, o, o osobę. Wiadomo, jak się widzą, tak się piszą, co nie?
Dokładnie.
Ja jestem mimo osobą bezdomną, ale wiadomo, no, kąpię się, dbam o bardzo, pierwsza na miejscu jest higiena, wiadomo, no. Nie kąpię się codziennie, ale co drugi dzień się kąpię. Nie mówię, że nieraz się nie codziennie nie kąpałem. Na przykład w tej nadziei między innymi, yy, czy po, u kolegi, czy, czy gdzieś tam, bo kto jak kto zawsze tam pomoże, ale wiadomo, no, yy, pomagają jak gdzieś się ma kolegów pod sklepem monopolowym. No i to wszystko, co mam do powiedzenia.
Bardzo proszę, przedstaw się, y, powiedz, jak masz na imię i ile masz lat.
E, mam na imię Grzegorz, mam czterdzieści dwa lata.
Mhm. Od kiedy jesteś bezdomny?
Jestem bezdomny od e, czterech miesięcy.
Co jest powodem tej bezdomności?
E, ogólnie w, e, alkohol i narkotyki.
Mhm. Czy jesteś uzależniony, tak?
Znaczy uzależniony. No po prostu miałem z tym problemy, ale nie powiem, że w, jako ciąg, ale ogólnie głównym powodem to jest, że po prostu straciłem pracę i w ogóle no.
Czy byłeś na terapii?
E, tak, byłem, której nie ukończyłem, zrezygnowałem kiedyś sam.
A gdzie byłeś na terapii?
E, pod, pod kurde, nie wiem, to już nie pamiętam tej miejscowości, to było pod Kołobrzegiem, sześćdziesiąt kilometrów, już nie pamiętam jaka to nad miejscowość była. To była terapia od narkotyków, e, no, które po prostu no, nie ukończyłem, bo nie ukończyłem, no.
Y, O jakich narkotykach mówimy?
O narkotykach głównie chodziło o amfetaminę.
Mhm. Czy przez to straciłeś pracę też?
Między innymi tak, przez alkohol i tak, i, i tak szczerze.
Czy masz rodzinę tutaj na terenie Opola?
Tak, mam rodzinę na terenie Opola, ale po prostu rodzina nie chce ze mną mieć żadnych, no po prostu wiadomo, kontaktów.
A próbowałeś odbudować te relacje?
Próbowałem e, odbudować, znaczy było dobrze jak pracowałem, miałem dom, e, wiadomo i to, a teraz jak się wszystko, jak to się mówi, stałem się jak się stałem, że stałem się osobą bezdomną, po prostu nie chcą, nie chcą mnie znać, zobacz, znaczy nie, nie w tym sensie, że nie chcą mnie znać, tylko po prostu, no wiadomo, jest słaba, słaby kontakt z rodziną, no.
Y,
Wiedzą, że jestem osobą bezdomną, bo wiedzą, bo sam im to powiedziałem. Yy, za bardzo, nie wiem, czy się po prostu mnie brzydzą, w sensie pod tym względem, że po prostu, no, że brzydzą, może nie, że brzydzą jako, tylko że po prostu, że jestem osobą bezdomną, nie, nie chcą za bardzo ze mną no, rozmawiać, no.
A masz rodzeństwo?
Tak, mam rodzeństwo, są za granicą, tak, mam siostrę i brata.
I oboje są za granicą, tak?
Tak, za granicą, tak.
A tutaj w Polsce został kto? Mama i ojciec, tak?
Mama i ojciec, znaczy ojciec nie żyje, a ma matka tylko, nie? Matka moja, mam, mamusia, no.
Mhm.
W Polsce, no wiadomo, no w Opolu i w, w Nysie też mam rodzinę.
A czasem y, widujesz matkę, czy nie?
Tak, widuję.
Jak, jakie są wtedy relacje między wami?
No takie, wiadomo, cześć, cześć, a nieraz to w ogóle nie, bo po prostu, no, ja też nie chcę nawet nieraz, bo mi jest, no nie wiem, głupio.
Rozumiem. Gdzie mieszkasz w takim razie?
Gdzie mieszkam? Mieszkam pod namiotem, na Malinie. No i nie wiem, no jak to, co dalej powiedzieć, no.
Powiedziałeś też, że jakiś pustostan również, tak?
Tak, był wcześniej, tak, jakiś pustostan, tak, a to było wcześniej, no.
Mhm. Y, Jeszcze nam zostało miesiąc y, ciepłych dni, y, potem będzie zimno. Jak sobie poradzisz?
No nie wiem, po prostu zamierzam swoje życie zmienić, po prostu chcę, chcę zacząć życie od nowa, czyli po prostu, no iść do pracy. W końcu wziąć się i wiadomo, no i zamieszkać jak człowiek, a nie jak jakiś, no za przeproszeniem, tubylec.
Jakie masz doświadczenie zawodowe?
Jestem kucharzem z zawodu. Znam się troszeczkę po części na budowlance. Ogólnie jestem pracowity i wiadomo, szybko się uczę, wiadomo, nie jestem, jakieś, nie jestem jakąś osobą, która, wiadomo, mogę, mogę wiedzę jakąś tam nową nabyć, tylko no, chodzi mi głównie, że chcę po prostu swoje życie zmienić.
Mhm. A ta szkoła zawodowa to jest, przepraszam, szkoła kucharska to jest szkoła zawodowa, tak?
Tak, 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 tak.
Próbowałeś pójść do szkoły średniej w tym kierunku, czy nie?
Znaczy próbowałem, ale nie, nie skończyłem, bo poszedłem siedzieć. Do więzienia.
Właśnie, właśnie, to jest temat, który też poruszyliśmy w prywatnej rozmowie.
Tak.
Powiedziałeś, że właśnie przez produkcję narkotyków i przez sprzedaż, tak?
Tak, tak. I sprzedaż, tak. No, tak. Chodzi o...
Ile to było, ile to było lat?
To było temu w dziewięćdziesiątym ósmym roku, to no, a ile przesiedziałem, to trzynaście lat w więzieniu przesiedziałem. No i ogólnie nie chcę tam trafić, choć momentami chciałbym, bo jak, no wiadomo, no teraz jest ciepło, wiadomo, no wiadomo, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, w domu najlepiej, nie? Tylko że tego domu nie mam.
Mhm. Czy, mm, czy, czy ta historia, nazwijmy to kryminalna, tak?
Tak.
Przepraszam, że tak to nazywam.
No.
Czy ona w jakiś sposób komplikuje ci życie, jeśli chodzi o zdobycie pracy?
Znaczy,
Właśnie w tym kierunku.
znaczy po części tak.
Mhm. Czyli
Po części tak, bo, no bo, no, no tak, no, po części tak, no.
w momencie, kiedy mówisz, że siedziałeś, to, to część się zamyka tych ludzi, tak?
Tak, no tak, bo albo prędzej czy później wyjdzie i wiadomo, kryminalista, ja tam wiadomo, no, ja, ja tam nie okradam ludzi, nie jest, ja wiadomo, ja tam szanuję ludzi i chcę być dobrym człowiekiem, po prostu chcę po prostu swoje życie zmienić, nie? Nie chcę mieszkać w namiocie jak jakiś tubylec, choć jest teraz ciepło. No wiadomo, lepiej pod, w namiocie jak e, pod mostem w cudzysłowie, nie? Czy gdzieś, gdziekolwiek. No ale wiadomo, no najlepiej to by mnie interesowała zagranica, co nie? No tam mnie ludzie nie znają. Yy, wiadomo, że tatuaż mam na, na szyi, to wiadomo, bo to wiadomo, to nie, ludzie, którzy nie siedzieli w więzieniu, też się tatuują. No ale głównie mi chodzi o to, że po prostu, no wiadomo, no tu Opole jest jako Opole, wiadomo, to jest miasto, które moje rodzinne, które mnie bardzo dużo ludzi zna i nie, no po prostu ciężej mi jest po prostu nawet zdobyć jakąkolwiek pracę albo pójść się dorobić sobie, bo wiadomo, bo no wiadomo, no kryminogen na ten i ludzie po prostu, ludzie, którzy nie mieli nic z tym wspólnego, od razu kryminalista, wiadomo, przekreślam na z góry, a ja naprawdę jestem, no wiadomo, byłem, byłem tam, zrobiłem to swoje, żałuję tego bardzo, ale co, czasu, czas, czasu nie cofnę.
Oczywiście. Odpokutowałeś za to i jasne.
Tak, odpokutowałem za to i po prostu tak, i nie śpieszno mi tam, nic nie robię w tym kierunku, żeby mieć jakieś zarobić e, łatwe, szybkie pieniądze, choć miałem wiele propozycji od e, pewnych tam osób z mego tam starego, e, starego środowiska, ale po prostu nie chcę, bo, bo to nie ma sensu, no.
Środowiska, tak? Mhm.
Nie mam zamiaru siedzieć całe życie, przesiedzieć cały albo nie daj Bóg umrzeć w więzieniu, bo tego bym nie chciał. Wolałbym umrzeć tu na ławce jak w więzieniu.
Jest jeszcze jeden nieprzyjemny wątek, który chciałbym poruszyć i o którym rozmawialiśmy.
Jaki?
Powiedziałeś, że masz zadłużenie, tak?
Tak, zadłużenie, tak. Mam zadłużenie za swoje stare życie yy, komornicze i właśnie dlatego też z tego względu druga sprawa, to też to chodzi, że po prostu no nie będę pracował w pracy, w, znaczy nie będę, chcę pracować, tylko że chodzi o to, że po prostu no nie, nie chcę, żeby mi tam komornik zabierał sześćdziesiąt procent wynagrodzenia, które będę, bym dostał, zarobiłbym, po prostu, bo to wolę w ogóle nie pracować.
Mhm.
No i, no i chyba to wszystko, nie? Co miałbym do powiedzenia w, w sprawie mego reportażu i może będą jacyś dobrzy ludzie, którzy zechcą mi pomóc. Bym był bardzo wdzięczny o udzielenie jakiejkolwiek pomocy. Może ktoś, może ktoś był w moim kiedyś przypadku podobnym. No i proszę ludzi o pomoc o, z dobrego serca, a ja nie zawiodę.
Poruszając twój wątek, twoją osobę, trudno tutaj nie oddzielić twojego życia od Domu Nadziei w Opolu.
Rozumiem? Rozumiem.
Tutaj przychodzisz na śniadania, uzyskujesz pomoc.
Tak, no tak. Uzyskuję pomoc, pomagają mi ci ludzie, tak samo ja za to, że pomagają w jakimkolwiek stopniu, że można się wykąpać, się poprać i po części się poczuć jak człowiek, po części. Yy, mi jest bardzo miła atmosfera, bardzo dobrzy i życzliwi ludzie. Tak samo tam się odwdzięczam, myjąc po prostu i pomagając bezdomnym, w sensie myjąc na zmywaku tak zwanym, myjąc po nich talerze, nie, nie talerze, różne, co były posiłki jedzone. No i są bardzo dobrzy ludzie, bo i bardzo czuć o nich ciepło i jadę tak samo na tą pielgrzymkę z tego względu, żeby po prostu odpocząć od tego Opola. Yy, no i, no i witam. Yy, odpocząć od tego Opola i po prostu co, no. I zobaczyć coś nowego, bo jeszcze nigdy nie byłem na takim czymś, a no choć może no pierwszy raz, bo wolę, jak to się mówi, iść na tę pielgrzymkę, jak mam nocować pod tym namiotem. No i poczuć się troszeczkę jak, może jak człowiek bardziej, nie?
A jeszcze wracając do tej pomocy społecznej na terenie Opola, czy korzystasz też z oferty zupy?
Mhm. Yy, nie, akurat tam nie chodzę, tam nie, tak kiedyś nie powiem, że nigdy nie byłem, ale nie chodzę tam akurat.
Wchodzisz pod Solaris o szesnastej? Mhm.
Yy, przez, o, byłem tam parę razy w życiu, ale akurat nie chodzę.
Jak byś w ogóle, jako osoba bezdomna, która ma problemy życiowe i bytowe, tak, oceniła pomoc właśnie społeczną tutaj w Opolu?
Mhm, rozumiem. Yy, bardzo dobra. Jeśli chodzi o Dom Nadziei, są bardzo dobrzy ludzie, dużo bardzo do, pomagają i No ogólnie chyba mi się zdaje, że to jest chyba najlepsze miasto w, i chyba z różnych większych miast, co jest taka pomoc, po, pomoc dla ludzi bezdomnych.
Bo ja się spotkałem z taką opinią, że właśnie wiele osób bezdomnych przyjeżdża na przykład z Wrocławia do Opola.
Tak, specjalnie po to, bo po prostu we Wrocławiu tego nie ma co w Opolu. Tak, zgadza się. Tak jest, że bardzo dużo pomagają i we Wrocławiu tego nie ma co w Opolu, o, także tak powiem.
Mhm.
Ogólnie tu jest, jak to się mówią, nawet chyba gdzieś na internecie czytałem, że Opole to jest jednym miastem, że bezdomni z całej Polski się tu zjeżdżają po to, żeby po prostu, bo jest do, dobra pomoc, jeśli chodzi dla bezdomnych, bo nie mówiąc o jakichś tam noclegowniach, nie, bo to wiadomo, w, w większych miastach są, yy, gdzie niektórzy też nie mogą mieszkać z różnych względów, nie chcą, yy, lub nie mają wyjścia, znaczy nie ma, mają wyjście, nie, ale nie mogą mieszkać ze względu na, na spożywanie alkoholu i tak dalej i tak dalej.
A korzystałeś tutaj z noclegowni w Opolu?
Tak, korzystałem, mieszkałem tam kiedyś w noclegowni, ale po prostu nie, tam nie chcę, no. Tam yy, bezpiecznie, ale po prostu tam, yy, jak to się, jak to się mówi, no, yy, ludzie, którzy mają warunki do utrzymywania między innymi higieny yy, osobistej, wiadomo, do wykąpania się i tak dalej, i tak dalej, po prostu o, o to nie dbają i po prostu, no, be, mając y, miejsce, w którym mo mogą się wykąpać, po prostu z niego rzadko korzystają, gdzie wiadomo, człowiek, człowiek śmierdzi, a człowiek, który nie ma, yy, to takie miejsce, no wiadomo, no.
Ale czułeś, czułeś się bezpiecznie, czy nie?
Chodzi bardziej czystszy od yy, niejednych, co mieszkają w tej noclegowni.
Mhm.
Bo tutaj mowa o, o noclegowni w Opolu. Nie mówię, że wszyscy są brudni tam, ale większość, no potem wiadomo, no, alkoholizm tam panuje i tak dalej, i tak dalej. No. Tak, wszędzie wiadomo, ludzie z, z jakimśkolwiek większością na, nałogów, co nie? No i to chyba wszystko, co bym miał do powiedzenia. I pozdrawiam Dom Nadziei, bo za dom dziękuję z całego serca, że mi pomagają. I się cieszę, że mogę jechać na tę pielgrzymkę, na, na Jasną Górę i że zwiedzę sobie coś, zwiedzę i poznam może jakichś nowych ludzi. No i przede wszystkim odpocznę od tego Opola, bo też już mnie, y, za przeproszeniem, no, y, Opole męczy, w sensie, no troszeczkę mnie sprawia tam dol, bo chciałem po prostu odpocząć, y, odpocząć od tego miejsca w, na jakiś bynajmniej krótki czas.